Widoczki chciałem. Będzie ten. A księdzu się wyspał? Dziękuję bardzo. A ja nie bierzemy.
Nasz Bóg jest wielki, nasz Bóg jest silny. Boże, nikt inny nie równa się z Tobą. Nasz Bóg uzdrawia, jest wszechmogący nasz Bóg, nasz Bóg.
Siema. Opa.
Halo.
Chłopaki, wstajemy.
Halo.
Halo!
Halo.
Dziewiąta już.
Halo, dzień dobry.
Jezus, no.
Dzień dobry, kocham cię.
Macie jeszcze chwilę. Już posmarowałem tobą chleb.
Co macie do powiedzenia do odcinka? Jak się spało? Super, panowie. To jeszcze piętnaście minutek, co? No, to dobranoc.
Da, siema, to jest Weronika.
Witam, witam, przepraszam, witam.
A i Rogu.
Proszę, zaprezentuj się.
Nazywam się Weronika Pikusz, pochodzę z Krakowa.
<laughs> Bardzo naturalnie to wyszło.
Mam osiemnaście lat ukończone.
Gdzie chodzisz do szkoły?
E, nie chodzę.
Skończyłaś.
Sko- <laughs> ukończyłam liceum ogólnokształcące w Nowej Hucie, bardzo słynne, prestiżowe liceum, dwunaste liceum, dwunaste.
Numer jaki?
Polecam serdecznie.
Jak dwunasta po stu.
Aktualnie jesteśmy w lesie, tutaj e, przyroda, e, pięknie z nami, tak.
To jest las.
E, no jakieś pytania jeszcze, czy to już... <laughs> Przepraszam, bo ja będę gwiazdą.
E, co byś chciała robić w życiu?
Ja, ja już jestem gwiazdą, znaczy...
Dwie gwiazdy na jednym kadrze.
<laughs>
Koniec.
Dobra, lecimy, lecimy, bo... <laughs> Jest Kinga jeszcze. Siema, pomachaj widzom.
Teraz ty gdzie chodziłaś do szkoły?
Ja się nie wy...
Jest z nami Szymon Róg, który chętnie opowie historię zakupu działki.
Dobra, więc tak. E, historia zaczyna się piętnaście lat temu, kiedy miałem dwa lub trzy lata. Nie pamiętam. No i sytuacja wygląda następująco.
Chcesz podtrzymać Weronika?
Jasne, jasne, proszę.
No i sytuacja...
Muszę w ogóle...
Ale o,
Ale nie, w sensie też, żeby ciebie też było widać, no.
Może...
albo nagrywasz, czekaj,
Siema.
Ale poziomo.
a możesz wrócić na nas? Poziomo, o super.
Dobrze, proszę.
No ale idź, idź, ale idź.
Może ja będę tak stać w ogóle, co?
Się nagrywa dalej?
No.
Ja nie wiem.
Tak, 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 super. Ale tak prościej bardziej.
A coś miga. To chyba...
Dobra.
Przepraszam, takie, takie wymagania jakby...
No i przepraszam.
<laughs> Przepraszam, tu jest, tu jest ciekawszy obiekt.
No i tak, no i... Dobra. No i pojechaliśmy, pojechaliśmy na wakacje z moimi rodzicielami i z moim rodzeństwem, kochanymi rodzicielami.
Kochanymi.
Pozdrawiam serdecznie.
Po pozdrawiamy.
Pojechaliśmy na ten, na wakacje do pana Bolka. Pan Bolek jest zagorzałym alkoholikiem i przez cały długi weekend, bo to był długi weekend, pił. No i sytuacja wyglądała tak, że jak mieliśmy już wyjeżdżać, to się zbieramy i w ogóle. No i on nagle mówi: muszę wam pokazać działkę, cudowna działkę, muszę wam ją pokazać, kupicie działkę. No i generalnie nie, nie dał nam spokoju, no i mówił, że ciągle mamy jechać kupić tą działkę. Dobrze, dobrze, dobrze.
Dobrze, operator kamery najlepszy.
No i ten.
Ale pokażmy tutaj drogę.
Dro- Ale czemu w ogóle to jest takie, czemu musimy tak trzymać, a nie możemy jakby odwrócić kamery, wiecie o co chodzi.
Dobrze, no ale wracajmy, wra wracajmy do nagrywania.
Nie, nie, dobra.
No i teraz tak. No i No i, i co dalej? No, no i się zgubiłem.
No i, i powiedział, hmm.
A, no i, no i my chcieliśmy jechać do domu, no ale on nie pozwalał, nie pozwalał, no i stwierdziliśmy, dobra, jedziemy z nim. No i ten, no i, ale on oczywiście był podpity, no to nie mógł prowadzić, no więc mój tata, Robert Róg, <laughs> pozdrawiam.
Pozdrawiamy.
Pozdrawiam drugi raz, no.
Przepraszam, <laughs> mój ten, prowadził. No i, i jedziemy, jedziemy, co nie? No i, no i dojechaliśmy właśnie tutaj do, do pewnego domku.
Trzyma?
No i ten.
Proszę.
I właśnie, i on mówi, dobra, to ja wysiadam, ja tutaj idę się napić. No i cała historia polega na tym, że cel, celem tej podróży, celem tej podróży było to, żeby właśnie pana Bolka podwieźć do kolejnego kolegi, żeby mógł się napić. Czekaj, bo nie widzę, czy... O. No dobra, jestem. <laughs> Żeby ten, podwieźć pana Bolka, żeby mógł się napić. No i ten.
Alkoholu znowu?
No alkoholu <laughs> znowu. No i ten. No i, i my myśleliśmy, że zostaliśmy oszukani i że w ogóle tutaj nie ma żadnej działki na kupno. Ponieważ, no, pan Bolek po prostu przyjechał do kolegi się ten, się napić, a to bardzo daleko, a na nogach by tutaj nie przyszedł, bo był pijany. Więc musieliśmy go podwieźć, więc wymyślił jakiś pretekst.
Bo tu są takie drogi, pokaż.
Ale, ale okazało się, przepraszam, możemy wrócić? Ale, ale właśnie, ale, ale okazało się, okazało się, że jednak działka była.
Niestety chyba taka odskocznia by się przydała na moment, to że już...
No więc poszliśmy zobaczyć tą działkę, w sensie ja miałem dwa lata, więc nie pamiętam, ale tak słyszałem, że poszliśmy zobaczyć.
Farmazony.
No to są niepotwierdzone chyba informacje.
No i ten. I nie, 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 to, to wszystko prawda.
Z drugiej ręki.
Jasne.
No i poszliśmy zobaczyć tą działkę, no i wszystko wtedy ten, kwitło i było tak pięknie w ogóle. Sad taki wielki, drzewa i w ogóle. No cud, nie? A moi rodzice w ogóle nie chcieli tej działki kupować, ale chcieli, chcieli, żeby pan Bolek, alkoholik, dał im spokój, dlatego, dlatego go zawieźli. No i historia potoczyła się tak, że wróciliśmy do Krakowa, no i bla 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 bla. Wszystko okej, nie kupujemy tej działki, w ogóle nawet nie myśleli o tym za bardzo. No, no i ale następnego ranka, kiedy moja mama, Monika Róg, pozdrawiamy,
Pozdrawiamy.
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 obudziła się, to mówi do mojego taty, Roberta Roga, pozdrawiamy.
Też pozdrawiamy.
Pozdrawiamy.
E, pozdrawiamy.
Pozdrawiamy.
Powiedziała do niego, kochanie, przepraszam, bo tak zły kadr jakiś.
Przepraszam, bo ja, ja, czy to jeszcze długo tej historii, bo już mnie ręka, mi już ręka odpada.
No ale, ale, ale chwilę.
Ręka, może, bo ja już,
Mogę, możemy się zamienić.
Dobra, super.
ja już wymiękam.
Końcówka już.
Końcówka.
Dobra.
No i, ale, no i, tak bardzo, no nie w tą, no, no, no.
Tak, tak.
No i ten. No i, i powiedziała, kochanie, nie uwierzysz, co mi się śniło. A on, no co? I on mówi, ta działka mi się śniła. Ona jest przeznaczona dla nas. No i ten. No i kupili.
Koniec.
Brawo, bijemy.
Ja! Brawo, brawo, brawo,
Nie, dla mnie kozacka historia.
Brawa dla, brawa dla rodziców.
brawo.
I dla pana Bolka.
Tak.
Brawo, pozdrawiamy.
Pozdrawiamy. Gdyby nie pan
Pozdrawiamy.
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 Bolek, nie byłoby nas.
Dziękujemy panu.
Pa, no już koniec.
Dziękujemy.
Yo, yo.
Koniec.
Jakie widoczki.
Tu są ładne widoki, ale tu są najładniejsze. <laughs> Dobra. Jest dwór rodziny Krasuckich. Nie mylić z Krasuckich. Tu jest misie, misiu, siema. I księdzuniu. Chce ktoś księdzu coś powiedzieć do kamery? Nie. <laughs>
Nie wiem co, nie lubię.
Pomachajcie!
A to pomachać mogę.
Chcecie pomachać?
To pomachać mogę.
O, super. Miło. Jak tam Olga się idzie? Dobrze?
Olga masz zapięte
Chyba.
Super!
A, dopnę ci.
Najlepsza wycieczka, jaką w życiu przeżyłam. Jeszcze przeżywam.
Oj, nie podoba mi się.
Polecam, polecam. Wyjazdy z oazą na działkę Roga.
Las, burz, powietrze.
Tak. Zepsute biodra, kostki i plecaki.
E, fajnie jest.
No elegancko.
No, są ładne widoczki.
Siła masa moc kiełbasy.
Chłopaki.
Ja nie.
Vlogi Ogrodnika.
No. I ten, tak. Do, tak, i do zobaczenia później chyba.
Subskrybujcie.
Ej!
Jakie widoczki.
No i zróbmy sobie zdjęcie.
Proszę, tu jest rogu. Ładne widoczki. <laughs> Ładne, pewnie, że ładne.
A tam to średnio.
Co?
Tam to średnio, macie ładne.
Oj tak. Fajno.
A few moments later.
Jarzębiny, dziewczyny i wielkie łzy. Potem mnie na wycieczkę wziął i na wycieczce tej mą bieluszką bluzkę zdjął. Wszyscy mi zazdrościli tam, a co ta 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 po miętej bluzeczce szła. Czerwone korale, czerwone niczym wino, korale z polnej jarzębiny, i łzy dziewczyny i wielkie łzy. Czerwone korale, czerwone niczym wino, korale z polnej jarzębiny, i łzy dziewczyny i wielkie łzy. Wczoraj też na tych
Hej! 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 Musisz drugie. Omijajcie góry, lasy, pola, doły, dzwoń, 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 dzwoneczku, mój stepowy dzwoneczku. Hej! Hej! Hej, sokoły, omijajcie góry, lasy, pola, doły, dzwoń, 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 dzwoneczku, mój stepowy, dzwoń, dzwoń, dzwoń. Szybciutko. Oj ty, Waszczu, ty grasz? A co, lecimy?
Nie wiem.
To nieźle, nieźle. Chciałem nagrać, jeszcze gramy. Bang. Wojtuś, jak się grało?
Klasa.
<laughs> Nie no, klasa, klasa.
Dla was jeszcze jest woda, kurna. Na mnie już nie ma, już mi nie pozwolą dzieci rady.
W deszczu się będziemy kąpać.
Trzeba nagrywa.
No właśnie. Sztuczka.
No dawaj trika, dawaj trika. Nie weszłeś.
Cześć, ja ci pokażę, jak się triki nagrywa. Patrz. Cześć, triki nagrywamy.
Piastek
Dawaj.
A tu musi być widać.
musisz odejść? Ojej, nie wyszło jeszcze raz jeszcze.
Ale ja zrobię taki ruch kamerą, żeby wygląda, jakby wyszło.
Jak zatrząśnij, wiesz.
Ale wy musicie zrobić uuu.
I to był trik. To, to był trik.
Zwalił
<laughs> Teraz Żabinio! Słynny brazylijski.
Spokojnie, tu śledzia nie ma.
Żabco! Ale trik! Jest jo!
Później rozegram. Idziemy. Bo nierówna powierzchnia.
Lecimy. Lecimy z jakieś tosty, nie? Nie, Kubuś, nie w namiot.
Kuba.
Y, tam się, tam się biją, tam idzie Fencu. Tu jest Karolina. Jo, a tu robimy tościki. Jest git. Gracie? Och, fajny wajbik. Siema, siema żabcia.
Siema morda.
Jak to?
Planszówę, nie pokera.
Stary. To miejsce jest jak ja, majestatyczne.
O, jest Ania, jest i Kupson.
A krzyżujemy bekę?
Kupson.
O, idzie fajna muzyka. Cześć.
Trzy osoby.
Kto?
Ja, Rogu i, i ten.
Nie grajcie.
I Bak.
Nie, nie wiem, nie chcę. Jakby była piątka, w sensie ze mną, to bym zagrał. No Jezus Maria.
A, jeszcze nie.
Ja się tu dziećmi liczę.
Co się stało?
Kuba, przestań. Ale jest vibe.
Fajne. A tu mamy piłkę, co ma trzysta voltów. Jest ogólnie ładna pogoda, trochę wieje wiatr, ale jest z nami meteorolog Jakub Żaba. Jakubie, co opowiesz o tej pogodzie?
To jest nimbostratus. Te chmury słyną z tego, że są nieprzewidywalne. Tutaj może być słońce, ale dupnie albo nie. Taka moja wstępna diagnoza. Stary Korol źle wróży.
Będzie lało albo nie będzie lało. Pozdrawiamy. No. No, nie przestraszył się. Nee.
Dobra.
Wojtuś, co robisz?
Żeby przyjechał?
W sensie on chce, ona nie.
Nie.
E, niech przyjedzie!
Gdzieś jest za budką.
No,
Ale to wtedy by...
bo wtedy, bo wtedy na pewno się... O, siema. Jestem chory.
On jest chory.
Jestem chory, bo spalam.
Tu przywieźli nutellę i jedzenie. <laughs> Klasa, klasa. Do naleśników to, do naleśników. No właśnie.
Hej! Witamy dzisiaj e, w domie we Wrzosach.
W kuchni Weroniki.
Tak. Zaprezentuję wam tutaj, em, tutaj jest oczywiście nasz stół i ręcznik F C Barcelona, to jest żabcia.
Cześć. To jest Weronika.
To jest kustosz, to...
To jest żabcia.
Jak widzisz, pewnie tydzień temu się zaręczyłem, ale nie z nią.
<laughs>
Dwa.
Weź nie spoileruj.
Dobra, generalnie tutaj mamy pryncypałki.
Widzę.
Jedzenie schodzi bardzo, bardzo szybko. Idziemy właśnie robić naleśniki na obiad.
No.
E, I bardzo zapraszamy Was do kolejnego odcinka naszej e, kuchni we wrzosach.
<laughs> Yo, yo. <laughs> Tak? Ty, patrz ich. Patrz, co robią.
Dobra, gościu, ja mam pelerynę, tak?
Idziemy?
Ja mam pelerynę.
Dobra, dawaj, nie widać cię. Nie widać cię.
Ale nie widać mnie.
Nie widać cię.
Nie, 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 nie.
Nie, wy dwaj nie.
Mówię, że mnie nie widać.
To co? Którego grubego lejemy?
Dobra, potrzymaj mi to. You talking to me?
Czekaj, rozjadek z skurczybyka.
<laughs> Dobra, będę się lać.
Ty, ale fajny skos jest. Trzeba sobie radzić.
<laughs> Samuraje.
Powinien sobie założyć kaptur.
Ze względu na drastyczny charakter tej sceny postanowiliśmy zastąpić ją materiałem poświęconym languście.
Wbrew obiegowej opinii langusta żywi się wyłącznie owocami morza. Choć gdyby mogła, jadłaby dżem.
O matko, co to jest?
Bo przypadkiem w sensie mieliśmy
Yy, wróciliśmy do kuchni w polu.
E, zapraszamy tutaj spać. Mamy tutaj, e, tak, e, tutaj jest e, właśnie
ciasto do
Ciasto do naleśników.
ciasto na naleśniki.
naleśników, a to jest
<laughs> Ale skomplikowane.
To jest to naleśnik.
naleśnik w trakcie robienia, a to są naleśniki zrobione i w trakcie jedzenia.
O!
Generalnie,
<laughs> Ale...
Ania, proszę zademonstrować, jak ci smakuje naleśnik. Jakieś odgłosy.
Ale ja wziąłem tego grubasa.
Mmm.
Ale takie po brzuszku się miziasz wtedy tak. Mm. <laughs>
Jezu, pyszne!
e, generalnie zaraz zobaczymy umiejętności tutaj e, kucharskie.
Zrobił? Ale nie dajcie mu robić więcej naleśników.
Czekaj, bo to się musi oderwać.
E, słyszałeś, co powiedziała, żeby ci nie dawać naleśników więcej robić? Ja myślę, że to musimy gdzieś zgłosić w ogóle, o co chodzi.
Tak.
Yy, raport, raport musi być.
Tak, raport.
A ty co pijesz?
Nie wiem, znalazłem.
E, proszę bardzo, tutaj zaprezentujemy.
Uwaga, odsuń się trochę, odsuń się.
Ale obrócisz go tak w powietrzu? O! Siadło.
Ten nie wyszedł jakoś super ładnie, ale...
Siadło, siadło.
Ale wyszło, ale wyszło.
Ale zrobimy ładniejszego, zrobimy takiego podwójnego.
<laughs> I na, su na suficie wyląduje. <laughs> Nie no, kozak.
No, także robimy.
Dobra.
Pozdrawiamy, jest super!
Juhu.